Te... A, co, co? Co? Nie. Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive i dzisiaj, słuchajcie, mamy silnik oczywiście, uwaga, na alkohol. Jezu, jaka ta butelka jest w ogóle wielka, zobaczcie, w porównaniu do mojej głowy, jest ogromna. Także w sumie od razu zabieramy się do jazdy. Mogłem, mogłem wziąć jakąś gąbkę, żeby to przeczyścić, ale już trudno. Albo odnowić chociaż jakoś ten samochód, bo wygląda tragicznie. Ale zapomniałem, że on jest serio szybki. Zobaczcie, jakie prędkości. Czemu ta ciężarówka jest taka szybka? Jakim cudem jest to możliwe w ogóle, że ona osiąga takie prędkości? Ale my mamy silnik na wódkę, zobaczcie, bez problemu. Ona ma na krew. Co tu się dzieje? Kto, ktoś tam backflipa robił. Jedziemy w podróż wszechczasów. Musimy na pewno zebrać beczkę alkoholu. Jakieś czterdzieści litrów przynajmniej by się przydało, bo ten samochód pewnie będzie dużo tego pić. Pa... Pali... Pa... Paliwa? Ten, ten policjant chyba jakiś pijany był. Czemu samochód nie chce mi odpalić teraz nagle? Halo? Ten policjant jedzie nadal, bez kół, z przodu. Czemu nie chce odpalić? O co tu chodzi? Co, co to ma być za chodzenie silnika? Zobaczcie, on gaśnie. Mamy olej, mamy alkohol, więc nic nie jest potrzebne. Nie mamy chłodnicy, okej? To, to może być problem. Więc po prostu musimy poczekać na naszą chłodnicę, proszę bardzo. Sama przyjechała, chodź tu, no chodź tu. <laughs> Proszę bardzo, możemy teraz wreszcie na spokojnie jechać. Możemy wziąć też Madzię do przodu, bo dawno, dawno Madzi nie brałem. Madziu, pilnuj, żebyśmy dobrze dojechali do samego końca, tylko trzymaj się! Nie no, my musimy ją trzymać, ja ją będę trzymać, zaopiekujemy. <laughs> Jak on na nią patrzy? Słuchaj, <laughs> co to ma być? Co ty... Nie patrz się tak na nią. Dobrze, ale to jest jego żona, więc może robić co chce. I jedziemy w podróż. Musimy po pierwsze znaleźć amunicję do rewolwera, wyprzedzić wszystkich możliwych ludzi na drodze i pokazać im, kto tu... Jeszcze pipczy na nas. Jakim prawem w ogóle na nas pipczysz? Taksówkarzu! Nie, nie! Dobrze, dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Trzymamy Madzie nadal. Nie no, odjechał! Zostawił nas! Taksówkarz wygrał! Co o tym sądzisz, Ma... Madziu, co? No patrz jej w oczy! Co o tym sądzisz, Madziu? Co się z tym samochodem stało? Ej, zobaczcie, Madzia się trzyma, ona nie wypada w ogóle. Dobra, nie musimy się o nią w takim razie martwić. Zobaczmy, tak zarzucę samochodem delikatnie. I rzeczywiście ona się nie rusza, więc jest dobrze! Je, Madziu! Ma Madziu! Dobra, dobra, żyjemy. Nie, nie wiem, czy Madzia żyje, co prawda. Musimy ją znaleźć teraz. Madziu, czy to ty? Zobaczcie, udało się znaleźć Madzię w końcu. Siadaj i się trzymaj tym razem. W takim razie musimy ją po prostu trzymać. Czy, czy on ją puszcza na chwilę, żeby zmienić bieg? Zobaczcie, jakim on jest kozakiem. On, zobaczcie, nawet jej nie musi trzymać praktycznie. I ona tutaj daje radę. Co tam się dzieje? Nawet Grzesiu zostawił te zombiaki. Zobaczcie, zombiaki zabrały dom dla Grzesia. Musimy w takim razie dla naszego Grzesia pomóc. <laughs> Co się dzieje? Co to miało być? Przecież ja rozjechałem z sześć zombiaków bez problemu. Dobra, Madziu, trzymaj się. Będę cię trzymać podczas tej jazdy. Rozpędzamy się, bo musimy się pozbyć wszystkich zombiaków stąd. Szybko, szybko wstawaj na koła, na koła. Okej, proszę bardzo, pozbywamy się serio wszystkich. I zobaczcie sami, pozbyliśmy się wszystkich zombiaków. Tylko Grzesiu tu jest i... O, <laughs> wskoczył, wskoczył do środka. Razem z zombiakiem. I mamy tutaj więcej żon naszych. Zobaczcie, mamy tutaj trzy teraz żony kolejne. Znaczy dwie kolejne. Więcej to znaczy lepiej, proszę bardzo. Już mamy cztery. Jedna spadnie, to weźmiemy drugą. I chciałem powiedzieć, że tam, gdzie jest Grzesiu, to... Co, co, co to miało być? Że tam, gdzie jest Grzesiu, powinien być alkohol, ale z tego co widzę, wszystko wypił i musimy ruszać dalej. Ile nam zostało paliwa? Zostało nam w sumie jeszcze dużo paliwa, więc teoretycznie możemy na spokojnie sobie jechać jeszcze następne pewnie sto kilometrów. O ile ja nie będę mieć żadnego wypadku przed tym. Mamy jakieś dwieście kilometrów na godzinę, ten samochód cały czas się rozpędza. Trzeba uważać na zakrętach, trzeba uważać na zakrętach, bo jest, jest niebezpiecznie. Zobaczcie, że doganiamy. <laughs> Okej, nieważne, jednak, jednak nieważne. Ale zauważyłem, że, bo, bo już jadę jakieś parę minut. Ło, co to było? Czemu ten policjant tak szybko jechał? Zauważyłem, że tak jakby teraz te samochody są dużo bezpieczniejsze i nie wywalają się bez powodu. Ale mamy przeciwnika, zobaczcie sami, że mamy też silnik przed nami, który jest na alkohol, więc on ma dużo alkoholu w baku. Dobra, dobra, musimy go złapać. Akcja złapanie Maćka, który jedzie tym samochodem. Dobra, musimy się rozpędzić. Pełna moc, pełna moc. Rzuca tym samochodem jak szatan. Masa kamieni po drodze. On też jest dobrym kierowcą, zobaczcie, że unikał wszystkich tych kamieni. Odwrócił się do nas, bo w niego uderzyłem. Okej, okej, musimy się go pozbyć. Musimy się go pozbyć, wywalić go z drogi, wywalić go z drogi, nie możemy zepsuć tego, tej jedynej możliwości, tej jedynej okazji na wygraną. Muszę go zrzucić prosto na słup. Dostał, dostał.
Szybko, szybko, szybko! Gonimy go, gonimy go, bo ucieknie! Ucieka, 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 szybko, szybko, jedź, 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 jedź. Stój! Zatrzymaj się! Nie! Nie, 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 nie! Proszę, proszę! Szybko! Nie znikaj tylko! Nie znikaj, nie! Okej. <laughs> Okay. Ba, bardzo normalne z tego, co zauważyłem w tej grze. <laughs> Dosłownie parę sekund później taksówka wyleciała na sto metrów, jeszcze jest pijana. W sensie ma, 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 ma silnik na alkohol. Co tu się stało? On sto razy koziołkował. Dobra, szybko, szybko, szybko. Wyciągamy z niego silnik. Bierzemy z niego pali... Paliwo! Poczekajcie, bo nasz samochód ucieka, jest coraz szybszy, okej. Zobaczcie sami, mamy czternaście litrów alkoholu. Madziu, gulpnij sobie troszkę. Proszę bardzo, trzeba ochrzcić Madzie. <laughs> I możemy dalej jechać. Czy to jest znowu ten dom? On jest już chyba czwarty raz. Jeden taki sam dom już pominąłem. I zobaczcie, że jest ich naprawdę sporo. Jedziemy tam, jest on mega daleko, bo jest jakieś dziesięć kilometrów, obstawiam stąd. Ale jedziemy. E o, co? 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 <laughs> Nie. Witam pasażerów. Mieliśmy kraksę i jedna z waszych sióstr właśnie wyleciała w kosmos. I nie wiem, co, co, co ten karnister robi, on też jest chyba przerażony, nawet się trzęsie delikatnie. I mamy problem, bo nie wiem, gdzie ona jest, ona wyleciała serio. Strasznie, ale to strasznie szybko. Widzowie, jest już następny dzień. Nie zauważyłem nigdzie Madzi, więc w sumie bierzemy następną. Możecie zostawić świeczki w komentarzach dla naszej poprzedniej Madzi. Mam nadzieję, że ty nie wypadniesz. Trzymaj się tym razem. Jedziemy. Okej, jesteśmy już na miejscu, jest na maksa jasno. Już słyszę, słyszę tych gości w środku. Dobrze, że mamy rewolwer. I musimy znaleźć tutaj jak najwięcej, jak najwięcej alkoholu. A jak widać, jest, jest dość sporo alkoholu. Jak widać po nich oczywiście. Zobaczcie, ten już zapomniał, jak się drzwi dosłownie otwiera. Czemu to jest kolejny? <laughs> No zobaczcie, co on robi. On, on, on nie potrafi drzwi otwierać, on otwiera ją w drugą stronę, nie? Co? Co? <laughs> Potrafi przechodzić przez ściany, to jest limitowana wersja Grzesia. Zobaczcie, nawet umie nam machać. I, i mówi, żebyśmy się nie bali. Ty też, Grzesiu, się nie bój.
Co? On, po on powiedział, że chciał umrzeć i tak. Aha. T -t teraz mi smutno. Co? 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 Mamy trzydzieści siedem litrów alkoholu. Jesteśmy ustawieni do końca życia. Mamy napoju do końca, znaczy paliwa do końca życia. W ogóle bak był otwarty cały czas. I zalewamy samochód na maksa. Dobra, mamy pełny bak, mamy wszystko, mamy wszystko, czego nam potrzeba. Dosłownie wszystko. Ta beczka jest już bezużyteczna. Resztą oczywiście mogę się zająć. Zobaczcie, że to życie nam zwraca. W realu tak nie jest, jakby co. Zobaczcie, można pić i cały czas. Mamy nielimitowane sikanie do końca życia teraz. Zobaczcie tu. Co? Oni się serio potrafią teraz przeteleportowywać. Ale my jesteśmy nieśmiertelni. Zobaczcie sami, że jak mamy beczkę i pijemy to, to zwraca nam... Okej. Okej, dobra, to nie, jednak nieważne. Jednak nie zwraca nam na tyle szybko życia, żeby Grzesiu nie mógł nam nic zrobić. Nie no, jeszcze ciebie brakowało, no co ty tu robisz? Sio! Kysz, kysz. <laughs> Poszedł sobie. A ty, Grzesiu, co robisz? <laughs> Ej, zobaczcie, że ten królik odpuścił. Dobra, on czekał na nas w rogu, on czekał na nas w rogu. My nadal mamy naszą moc. Nadal mamy naszą moc. Przebija się przez laser. <laughs> Przez nasz cudowny laser. To sio. <laughs> Masz tu Grzesia, zjedz sobie Grzesia. Przestań mnie gonić. Masz. Grzesiu, Grzesiu się budzi w ogóle. Oj, zobaczcie, Grzesiu go zatrzy... Dobra, nieważne. Grzesiu, zajmij się tym królikiem. Zajmij się tym królikiem, bij go. Gdzie uciekasz? Zobaczcie, już chcę uciekać. Atakuj go, Grzesiu! Atakuj, właśnie o to chodziło. Ale ty jesteś super, jeszcze zobaczcie, chce się przytulać do nas. Ale starczy tego. I w sumie... <laughs> I w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Przygotuję sobie samochód do naszej jazdy cudownej i pa pa.